Polskie określenie hulajnoga elektryczna jest swojskie i bardzo sympatyczne, aczkolwiek ma być może dwie wady. Po pierwsze jest bardzo długie, aż osiem sylab, a po drugie spotkałem się z opinią, że zdaniem niektórych brzmi trochę niepoważnie, że hulajnoga nie kojarzy się ze sprzętem dla kogoś dorosłego. To ostatnie jest oczywiście nieprawdą. Na przykład statystyki naszego kanału pokazują, że największa grupa widzów, trzydzieści siedem procent, to ludzie w wieku trzydzieści sześć do czterdziestu czterech lata. Niemniej zaciekawiło nas, jak na hulajnogę elektryczną mówią w innych krajach Europy. Jak w innych językach nazywa się ten sprzęt, jak skonstruowano tę nazwę, skąd ona tam pochodzi.
Ja zwiedziłem kawał świata.
A naszą podróż wsparły marki Motus i Ruptor. Co bardziej spostrzegawczy widzowie mogą próbować śledzić, ile różnych modeli Motusów i Raptorów, głównie pochodzących z wcześniejszych naszych filmów, pojawi się dziś w tym krótkim odcinku. No i w niektórych momentach sorry za wymowę. Najpopularniejsza na świecie nazwa angielska to oczywiście
Electric kick scooter.
I to się nie myli z naszym skuterem, bo ten z kolei po angielsku nazywa się moped. A w ogóle słowo skuter pochodzi od czasownika scoot, czyli pędzić, śmigać. To może się trochę kojarzyć z hulaniem w naszej hulajnodze, choć będzie to raczej skojarzenie odległe. We Francji jesteśmy z kolei bliżej nóg, bo hulajnoga elektryczna po francusku to...
Trottinette électrique.
A nazwa samej hulajnogi, niekoniecznie tej elektrycznej, pochodzi od słowa trotine, czyli dreptać lub biec truchtem. W Niemczech zwykła analogowa hulajnoga to...
Tretroller.
To z kolei od słów treten, czyli nadepnąć, i rollen, czyli się toczyć. I inaczej niż w Polsce hulajnoga jest tam rodzaju męskiego. Czyli jest to coś, co trzeba nadepnąć i wtedy można się potoczyć. No a ta elektryczna to...
Elektrotretroller.
Lub po prostu...
Elektroroller.
Przy czym warto zaznaczyć, że za Odrą, jeśli jakiś model ma być dozwolony na drodze, to musi mieć Straßenzulassung, czyli specjalne zezwolenie. Ordnung muss sein. Przenosimy się na południe Europy, do Włoch, gdzie hulajnoga elektryczna to...
Monopattino elettrico.
I tu ciekawostka, bo słowo oznacza przede wszystkim łyżwę.
Pattino.
Czyli wychodzi na to, że e-hulajnoga to taka pojedyncza elektryczna łyżwa. W Hiszpanii jest chyba dość podobnie, bo tu na zwykłą hulajnogę powiemy, a na elektryczną
Patinete. Patinete eléctrico.
Mają tam nawet specjalne znaki drogowe dla hulajnóg, choć akurat regulacje sprzętowe w Hiszpanii są mocno rygorystyczne. Po rosyjsku hulajnoga elektryczna to...
Электрический самокат.
Czy krócej?
Электросамокат.
To od słowa katatsa, czyli jeździć. Na nartach, łyżwach, rowerze, czy właśnie na hulajnodze, która w języku rosyjskim niejako jeździ sama, nawet jeśli nie jest elektryczna. Samokat to trochę taka logika jak nasz samochód.
Określenia
Электросамокат.
używa się także na Ukrainie, co widać choćby po stronach ukraińskich sklepów z hulajnogami. Oficjalnie słownik ukraiński Google'a podaje termin,
Електричний самокат.
ale w skróconej wersji jest na pewno wygodniej. W Czechach natomiast hulajnoga elektryczna to...
Elektrická koloběžka.
I w sumie elektryczna kołobieżka wydaje się określeniem całkiem wesołym. Jak śpiewał niegdyś Andrzej Rosiewicz w piosence o polskich dziewczynach,
Gdybym wydał się na Czeszkę, umarłbym ze śmiechu.
Rosiewicz śpiewał w tej samej piosence, że z Węgierką nie pogadasz, ale tu o dziwo nie jest tak źle, bo po węgiersku hulajnoga elektryczna to...
Elektromos roller.
Czyli w gruncie rzeczy można się zorientować, o co chodzi. Tym bardziej, że na węgierskim rynku możemy spotkać znajomą polską markę. Ale już ze zdaniem
Elektromos robogóval megyek keresztül Varsón.
byłoby gorzej. Jeśli się domyślacie, co to znaczy, przynajmniej według tłumacza Google, bo to z niego korzystaliśmy, strzelajcie w komentarzach. Istnieje pewne ryzyko, że za jakiś czas w języku polskim hulajnoga elektryczna będzie musiała walczyć o prymat z anglojęzycznym skuterem. W bardzo wielu wspomnianych przez nas dzisiaj krajach różnego rodzaju warianty słowa skuter występują równolegle do określeń rodzimych. Na przykład w Niemczech określenie e-skuter, oczywiście z porządną germańską wymową, występuje w zasadzie tak samo licznie, jeśli nie powszechniej, niż oryginalne, kto pamięta?
Elektrotretroller.
Jak sądzę, naszą hulajnogę elektryczną chroni to, że słowo skuter zostało już zajęte w języku polskim na nazwę zupełnie innego pojazdu. Ale spotkałem się już także w Polsce z tendencją, żeby hulajnogi elektryczne nazywać skuterami, a skutery nazywać mopedami. Na przykład niektóre sklepy już tak robią. Osobiście bardzo bym nie chciał, żeby ten scenariusz się zrealizował. A co wy o tym sądzicie? No, możecie dać znać w komentarzach. Dziękuję partnerom tego filmu. Nadchodzą kolejne odcinki, takie już całkiem serio, więc zachęcam do subskrypcji kanału i oczywiście zapraszam na portal SmartRide kropka p l. Dziękuję Wam uprzejmie za uwagę. Do zobaczenia niebawem.